W pierwszą rocznicę śmierci Shihana Gembala postanowiliśmy zrobić festiwal. Festiwal Dialogu Kultur. Chcemy na tle kultury kaszubskiej, w której Shihan żył, pokazać też kulturę japońską. Na festiwalu pokazujemy kaligrafię japońską, czyli shodo, aikido, sztuki walki i kendo.
Drodzy Państwo, witamy wszystkich serdecznie. Możemy już zacząć dzisiejsze wydarzenie, czyli Festiwal Dialogu Kultur AITE, poświęcony pamięci Roberta Gembala.
Na festiwalu chciałem podzielić się kaligrafią japońską, czyli shodo. Na początku pokazujemy kaligrafię na małym formacie, przy stoliku, siedząc w seiza, a potem będzie duży format.
Serdeczne brawa. Koła Aikido Foundation.
Pokój, harmonia, zgoda, pojednanie, jedność. Wszystko, te, te, te wszystkie takie odczyty to... Aktualnie znajdujemy się w miejscowości Chmielno na Kaszubach. Ja zostałem zaproszony, żeby wziąć udział i przedstawić referat na temat Japonii. W ciągu dwudziestu pięciu do trzydziestu lat badania naukowe przestawiły dość mocno wyobrażenie także Japończyków na temat tego, kim są. I to jest rzeczywiście prawda, że użytkowników języka japońskiego jest mniej więcej tylu, że zajmują siódme miejsce na świecie. AITE znaczy partner, przeciwnik, druga strona. Drugi słownik mówi partner, przeciwnik w nawiasie, druga strona.
Festiwal jest bardzo fajną formą memoriału Shihana. Nie wyobrażam sobie, żeby nas tutaj nie było. To świetny sposób wspomnienia. A poza tym piękne połączenie i kultury Japonii z kulturą Kaszub. To bardzo fajny pomysł, bardzo fajna koncepcja na to, czym zajmował się Shihan na co dzień.
Niezmiernie cieszy mnie to, że Festiwal Dialogu Kultur AITE zaistniał tutaj w Chmielnie, w grodzie Księżniczki Damroki. Wszyscy mamy świadomość tego, jak bogata jest kultura japońska, ale współcześnie nie wszyscy znamy, uświadamiamy sobie bogactwo kultury kaszubskiej. Jej dziedzictwo związane z mitologią, językiem, kulturą materialną, dynastią Gryfitów, jej historią.
To wszëtkò jidze do przódkù, ale to bë chca téż pòwiedzec, że jakbë më sami òstelë na tim wëbrzeżu, na tim Pòmòrzim, to gwësno bë ò nas swiat zabéł. Ale tak sã złożëło, że y, mòrze wiedno chłostało i tu rozmajiti lëdze przëjeżdżelë.
W ostatniej wypowiedzi pani Wandy Lew-Kiedrowskiej zabrzmiało, że mamy budzec spiących i to wydarzenie budzi śpiących do tego, żeby tą kulturę kaszubską kultywować, przetwarzać, ożywiać. Dlatego jestem ogromnie wdzięczna organizatorom tego wydarzenia, w szczególności pani Agnieszce Szuleckiej, jej synom i fundacji, za to, że mogliśmy dzisiaj doświadczyć e, tego dialogu japońsko-kaszubskiego i wyjść stąd z pewną myślą, ideą, przesłaniem. Budzimy Kaszubów. A spoiwem tego dialogu i duchem tego dzisiejszego wydarzenia jest nieoceniony Robert Gembal. Ja dzisiaj tutaj czułam jego obecność.